Dodatkowe posiedzenie Sejmu. Terlecki o szczegółach wybór R P O. piętnastego czerwca dodatkowe posiedzenie Sejmu. Szef klubu PiS, wicemarszałek Sejmu Ryszard Terlecki poinformował, że piętnastego czerwca odbędzie się dodatkowe posiedzenie Sejmu w sprawie wyboru Rzecznika Praw Obywatelskich. Odniósł się też do czwartkowego głosowania. Senat się troszkę wygłupił, ocenił. Profesor Marcin Wiącek został zgłoszony w czwartek jako wspólny kandydat na R P O, K O, K P P S L, Lewicy, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, Koła Polskie Sprawy i posłów niezrzeszonych. Pod wnioskiem podpisali się też posłowie Porozumienia, między innymi lider partii Jarosław Gowin, a także poseł PiS Zbigniew Girzyński. Szef klubu PiS Ryszard Terlecki poinformował, że kandydatką PiS na R P O jest senator niezależna Lidia Staroń. Terlecki pytany o zgłoszenie profesor Wiącka, odparł, że to ciekawa kandydatura. Dodał, że w klubie PiS będzie obowiązywała dyscyplina głosowań nad kandydaturami na R P O, gdy tylko klub ją ustali. Pytany o podpisanie się posłów Porozumienia, między innymi Gowina, pod kandydaturą profesor Wiącka, odparł, że na razie to tylko podpis pod kandydaturą. Na razie to są kandydatury, więc każdy może robić, co chce, i podpisywać różne wnioski czy kandydatury, natomiast rozstrzygniemy ostatecznie, kogo będziemy popierać, powiedział Terlecki. Zapewnił, że PiS jest bardzo spokojny, jeśli chodzi o stabilną większość w parlamencie. Jednocześnie dodał, że PiS będzie popierać swoją kandydatkę, senator Lidię Staroń. Senat się troszkę wygłupił. Terlecki odniósł się też do czwartkowego głosowania w Senacie, podczas którego senatorowie nie przyjęli poprawki w postaci preambuły, zgłoszonej przez kluby K P P S L i K O do ustawy ratyfikacyjnej w sprawie zasobów własnych Unia Europejska. Odnosząc się do przebiegu głosowania w Senacie, szef klubu PiS ironizował, że była to bardzo wesoła sytuacja. Senat się troszkę wygłupił, ocenił szef klubu PiS. Wystarczy popatrzeć na tę większość w Senacie, żeby się nie zdziwić, że tak właśnie się stało, dodał. Premier o wyborze R P O, coraz bliżej konsensusu jesteśmy coraz bliżej wypracowania konsensusu w sprawie R P O, powiedział premier Mateusz Morawiecki w piątek podczas briefingu. Te dwie kandydatury już są dużo bardziej akceptowalne dla szerokiego spektrum różnych partii, zauważył premier. Zaznaczył, że wcześniej inne kandydatury na R P O przepadały na etapie głosowania sejmowego, a inne w Senacie. Uważamy, że mieliśmy bardzo dobrych kandydatów, ale ponieważ sytuacja polityczna ukształtowała się tak, jak to widzimy, to te dwie kandydatury dzisiaj są takimi, które już dużo bardziej zbliżają wszystkich. Myślę, że dojdzie do pewnego rodzaju już ostateczny wybór, ocenił Morawiecki.
Dodał, że w sprawie tego, jak będą głosowali posłowie Zjednoczonej Prawicy, będą jeszcze podejmowane ostateczne uzgodnienia w ramach klubu. Premier podkreślił, że w kontekście różnicy zdań co do R P O nie widzi żadnych zagrożeń dla funkcjonowania Zjednoczonej Prawicy. Liczę na to, że przed przerwą letnią, przed sierpniem będzie można już ten temat R P O ostateczne rozwiązać, powiedział szef rządu.